Elo, elo, siemka. Tomb Raider, odcinek 9. No i po katastrofie wylądowaliśmy bardzo nisko. Znaczy nisko, no. Różne tarapaty były. Przejażdżka w dół. No i co teraz?
Laro! Co się do diabła stało?
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze. Ruszam.
O! Skrzyneczka.
Intruz! Tam! Mam ją! Zaraz ją tam! Mamy ją! O! Stop! O!
O, shit. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Kurczę. Co tu się dzieje? Dobra, teraz na spokojnie już musi mi się udać. Kurde.
Troszka Troszka skupienia, no.
Musi być jakaś droga na górę.
Coś tu było. A, zwłoki. Dobra. Co my tu mamy? Oj, co jest? Mój błąd.
Wygląda na dobry punkt do zaczepienia.
Chwileczkę. Dobrze, wchodzimy do tej... O! Sama mi odpaliła G. Jak je ciemno.
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Roth.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu L-177A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą Sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
No dobra, to lecimy do niebieskiego dymu. I tu jest baza, tak? Umiejętności nie naskoczyły. Dobra. Zobaczmy. Czyli... Aha. Coś tu na tym dachu? Nie.
W tej chacie czysto. Tutaj nikogo nie znajdziemy. Pewnie masz rację, ale mamy rozkazy.
O ty.
Zejdę na dół i dołączę do reszty przy samolocie.
Ile ich jest? Trzech.
Wy dalej przeszukujcie ruiny.
Kurde, zauważył mnie. No właśnie, kombinował kogo pierwszego zabić chyba. Jeszcze myślałem, żeby zabić tego po samej prawej.
Jest tam kto? Roth?
Słyszę cię, Reyes. Co się u was dzieje?
Przyszliśmy za grupą mężczyzn do jakiegoś miasta. To jest jakieś szaleństwo, Roth. Co oni tu robią do cholery?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Są jakieś ślady Sam albo Whitmana?
Jeszcze nie. Lara jest z tobą?
Tak. Zaraz będziemy schodzić z góry, żeby się z wami spotkać.
Dobrze. Spróbujemy podejść trochę bliżej. Trzymaj ten kanał otwarty.
O! Drugą część łuku.
Używana w tradycyjnym japońskim ziołolecznictwie, czyli kampo. Zdaje się, że ta była przez wiele lat zapieczętowana. To są zapewne grzyby maitake stosowane do wzmocnienia odporności organizmu, znane też jako tańczące grzyby.
Dobrze. Tu coś jest. Tak? A, tu jest notatnik. Tylko tego nie pójdzie rozwalić ani pistoletem, ani karabinem. No, niestety. Musimy to zostawić na kiedy indziej. Aj, aj, aj. Co za zając. Dobra, ale zawsze to jakieś PD. Straciłem na łuku. Troszkę łuku straciłem, ale mam nadzieję, że to zaraz te łuki znajdę. Dobra. Co my tu mamy? To nie jest to miejsce, co ja przechodziłem. Chwileczkę, chwileczkę. Czy to jest inne miejsce? Takie podobne wydaje się. Czy tu jest ten samolot? Tu jest ten samolot? Tak, to jest to miejsce. Dobra, no to lecimy dalej. To jest to miejsce. Czy jestem... A, czyli jestem teraz tu, gdzie nie można było wejść. Kurde, te zające są szybkie. Na chwilę nie będę mieć strzał. Dobra. Czyli tu można wskoczyć, tak? Co, nie umrę? No tu było te wejście, ja się zastanawiam, jak tu idzie dojść. A co to jest? Poleciało na dół. Dobra. Zejdziemy.
No, co za zając. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy.
Jest i flara.
Czyli w ta strona trzeba iść. A tu jest zjazd do powrotu na dół. Czekaj, czy ja byłem tam? Tam byłem? Aha. Czyli tu nie mogłem dojść po prostu. No to niemożliwe, no. Aj, pomyliłem guziki. Powinienem prawy puścić, a nie lewy. A co tu jest? Też jakoś nieznana ścieżka. Muszę zdobyć strzały, bo mam już 9.
Chodź! Musimy wracać. Zamknij się i daj mi skończyć.
Dobra, opanowane. Co to jest? Amunicja do pistoletu. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Podpalimy to. Gdzie jest prawdziwa droga? A prawdziwa droga będzie w tą stronę, tak? Gdzie ta flara pali się? Tam się pali. Czyli co to będzie tu? Zostaw. Trzeba się zastanowić chwileczkę. Czy to... A, to jest to miejsce, gdzie... A, to było przejście? Chwileczkę, chwileczkę. Ja szedłem tu do góry. Tu był most i tamtędy się zawalił ten most i przeskoczyłem. I tu były drzwiczki. I tędy szło przeleść. Coś mi się tu nie zgadza. No dobra. Idziemy w takim razie tu. Nie pamiętam, żeby tam było jakieś wejście albo zawalone. Naprawdę dziwne to teraz jest. O, grobowiec. Dobra, czyli zobaczymy, czy można wejść do grobowca na tym etapie gry.
Czy trzeba będzie coś lepszego mieć ulepszonego?
Muszę się tam jakoś dostać.
Co jest? Postać mi stanęła zaś sama. O kurde, ale wieje. Tu jest obóz, tak?
O! To była kiedyś część Yamato.
Zobaczmy, trzeba się dostać na górę. Co tu trzeba zrobić? Jest jeden kołowrotek. Tu jest wejście. Trzeba będzie spróbować, no. Jak to działa. Czyli tak, aha. Aha. Aha, jeszcze jest... Jeszcze można to zawrzeć. Aha. Już wiem, już wiem. Czyli teraz trzeba to podnieść. Poczekać na tak zwaną windę. Aż się otworzy więcej tego. Tak.
Piękne. Czy to była część większego kompleksu ruin?
Zobaczmy, tu coś ciekawego. Czy nie ma nic? Chyba sama skrzyneczka tu jest.
A!
No dobra. Trzeba teraz iść do tego obozu. O, 1/3 broń krótką mamy. No to fajnie, fajnie. Tu mogę normalnie zeskoczyć. Wieje w tym wąwozie, chyba nie wiem co. Dobrze. Co my tu mamy? Łuk. Tak. Teraz ulepszę sobie... Co to jest? Efekt korzystania z toreb i kieszeni umożliwia noszenie większej ilości amunicji. Opanuj. I jeszcze... O. Ciekawe, ciekawe. I jeszcze trzeba ulepszyć... No, ukryte przedmioty to teraz nie potrzebuję na razie tego. Bo najwyżej poszukam potem powrotnie, to na razie opanujemy to. A potem będzie trzeba opanować zdobycie przez czekanem. O, bo już potem trzeba walka wręcz już w następnych dwóch punktach odblokować. Teraz tak, sprzęt. Ulepszymy tak, łuk. No i nie wiem, czy nie ulepszyć sobie pistoleta. Zobaczymy, ulepszymy. Dobrze, ulepszymy. 250, 300 i 450. Dobrze, mamy pistolet ulepszony na full. I teraz mamy 271 punktów. Co by tu ulepszyć pierwsze? Duży magazynek. A to ulepszymy ten duży magazynek. No, potem reszta ulepszymy już.
I to by było ok. Tak. Tak, zakończymy sobie tu nagrywanie, bo już jest długi odcinek. Przy tym wietrze. Do zobaczenia, papatki.